Nowe skiny już nadchodzą, a wraz z nimi inne cudowne rzeczy, jak chociażby konkurs na tę oto figurkę oraz 20 zł PaySafe Card. Wszystko, co musicie zrobić, to odpowiedzieć na przybyszową zagadkę, czy wpisać kod jajuuyt w Fortnite'owym sklepie, ponieważ tylko dzięki temu jestem w stanie wam cokolwiek rozdawać i bez tego nagrody nie otrzymacie. Przy okazji zakupu macie szansę na pojawienie się w odcinku, jak widoczna piątka graczy, która to pochwaliła się z zakupami na naszym Discordzie i Facebooku. Hej wszystkim, z tej strony Jajuu i dzisiaj mam dla was garść codziennych nowości, a mamy 8 lipca. Do Fortnite zmierza nowe wydarzenie, skórki, a jak widzicie po tytule, dzisiaj przekażę wam najnowsze informacje dotyczące tego, jak zdobyć nową skórkę Galaxy w kilku dość prostych krokach. Dzisiaj przedstawię wam, jak włączyć tak zwane 2FA, czyli zaporę waszego konta, bo tylko z tym będziecie w stanie odebrać jedną z ekskluzywnych nagród. Nie jest to nic trudnego, także nie zajmie nam to sporo czasu. Upewnijcie się, że posiadacie subskrypcję mojego kanału, aby oczywiście niczego nie przegapić. Już niedługo dojdzie najnowsza fabuła, czy to na nowości, jak i nowy nadchodzący event, a tak ważnych informacji na pewno nie chcecie przepuścić przez uszy, a mój kanał zapewni wam codzienną i rzetelną dawkę informacji. Okej, tak już zaczęliśmy cały ten materiał, to warto przyjrzeć się sprawie najprostszej do wyjaśnienia. Weryfikacja dwuetapowa to system zapory dla naszego konta Epic Games, dzięki to której jesteśmy mniej narażeni na kradzież naszej własności czy scam na widolce. Wraz z aktywacją tej oto opcji będziecie w stanie otrzymać darmową emotkę za 800 fałdolców i tutaj pojawia się przybyszowa zagadka tego odcinka.
Witajcie, moi mili, i dzisiaj prosto zwięźle na temat, jak nazywa się darmowa emotka, którą jesteśmy w stanie zdobyć za darmo za aktywację 2FA. A. Orange Justice, B. Hula Hop, C. Boogie Down. Dajcie znać w komentarzach, a teraz zmykajcie do odcinka.
Emotka, którą jesteście w stanie zdobyć za darmo, została zaimplementowana do gry dzięki graczowi, który wygrał turniej na tańce organizowany przez Epic Games. Tym razem twórcy odbiegają od konceptu dowolnych wideo i najpewniej skupią się ponownie na TikToku. Niedawno do gry został dodany taniec słynnej TikTokerki. Boże, jak to głupio brzmi. I najpewniej powróci nowy konkurs, w którym do wygrania będzie przynajmniej 25 tysięcy fałdolców za jedno miejsce z podium. Odbiegając od tematu darmowej emotki, skupmy się na tym, co ważne. Jak włączyć 2FA, aby mieć szansę na zdobycie darmowego skina Galaxy? A więc aby aktywować naszą blokadę na konto, musicie wejść na link, który został wam podany w opisie. Następnie, jak widzicie, twórcy nam tutaj pokazali, co możemy za to zdobyć. Mamy tutaj chociażby Rafonixa tańczącego właśnie w tej oto emotce, którą właśnie widzicie, a także widzimy, że do ratowania świata również coś tam otrzymamy. Jak widzicie, mamy tutaj 50 pul do zbrojowni, 10 pul w plecaku i jedną legendarną lamę ze skrytki trolla, czyli chyba te najlepsze ogólnie dostępne lamy. Przy każdym nowym logowaniu na nowym koncie będziecie musieli wykonać jeden z trzech trybów aktywacyjnych, które tutaj będziecie mogli włączyć. Klikamy właśnie tutaj, no jak sobie tutaj będziemy, tak jak widzicie, ja jestem tutaj już na swoim koncie i będziemy musieli włączyć sobie jedną z trzech aktywacji. Mamy tutaj aplikację, no mamy sobie aplikację. Jeżeli to klikniecie, to dostaniecie kolejne już to instrukcje, jak to wszystko wykonać. Mamy również uwierzytelnianie wiadomością SMS, czyli po prostu na nasz numer telefonu będzie nam przychodzić jakaś tutaj aktywacja. Oczywiście możemy wybrać tylko jedną z trzech, nie możemy wybrać wszystkich trzech. Ja akurat mam wybraną aktywację poprzez e-mail, ponieważ jest to po prostu najłatwiejsza rzecz, jest to najwygodniejsze. No i zarazem, jeżeli macie e-mail założony na jakimś oddzielnym czymś, czyli ja na przykład tutaj mam swoje specjalne e-maile pod dane osobowe, to będziecie mogli najzwyczajniej w świecie bardzo dobrze zabezpieczyć się przed hakerami. Jednakże ja wam polecam tutaj włączyć opcję SMS, którą ja zresztą zaraz sobie włączę po tym odcinku, ponieważ uznałem, że będzie znacznie lepsza. Także wracajmy do materiału. A więc już doskonale wiecie, jak się zabezpieczać, jeżeli chodzi o Fortnite i jak otrzymać darmowe nagrody z tego tytułu, a my tymczasem przeskoczymy na kolejną już to rzecz, jaką jest nowy ekskluzywny skin Galaxy, który to będzie możliwy do zdobycia bez wydania ani grosza na niego. Oryginalna skórka Galaxy jest to arcyciekawy i arcyrzadki skin, który to był pierwszym przedmiotem kosmetycznym możliwym do odebrania poprzez zakup odpowiedniego telefonu. Oczywiście znalazły się tony cebulionów, którzy to wbijali do sklepów, aby na miejscu odebrać tę skórkę bez konieczności zakupu skina. Tym razem do zdobycia będzie żeńska wersja skórki Galaxy, którą to będziemy mogli zdobyć za uczestnictwo w turnieju. Odbędzie się on 25 i 26 czerwca, a najlepsi otrzymają najrzadszą skórkę, jaka istnieje. Pierwszy wymóg zobaczyliście przed chwilą i jest nim po prostu weryfikacja dwuetapowa waszego konta oraz 15 poziom doświadczenia. Drugi natomiast jest znacznie trudniejszy. Zaproszenie do tego turnieju otrzymają najprawdopodobniej tylko posiadacze skórki Galaxy, chociaż nie ma jeszcze oficjalnego oświadczenia Epic Games. Nie martwcie się jednak, jeżeli takowej opcji nie będziecie mieli. Dzięki spełnieniu pierwszego podpunktu otrzymaliście darmową emotkę, a więc jest to zawsze coś, a na pewno jest to lepsze niż nic. Jeżeli dostaniecie się na turniej, a jednocześnie posiadacie dostęp do Galaxy Store, czy macie konkretną wersję telefonu, to będziecie w stanie otrzymać kilka darmowych nagród, jak akcesoria do Pokémon Go, czy kilkudniową darmową subskrypcję do Netflixa, a wszystko to w ramach eventu z Fortnite. Do gry, zgodnie ze zwiastunem kapitana Ameryki i naszymi przewidywaniami, nadchodzi Thor, jednakże w delikatnie innej odsłonie. Każdy z nas spodziewał się kozaka, jednakże my otrzymamy Gigachada 10 na 10 i podbijacza serc z ostatniej części Avengers, gdzie Thor po tym jak załamał się psychicznie, stał się stereotypowym Januszem, żłopiącym piwsko i siedzącym na kanapie 24/7.
Zmierzając już niestety do końca odcinka, warto wspomnieć o darmowych rzeczach, które otrzymamy za oglądanie FNCS, czyli takich zawodów w Fortnite. Żeby to zdobyć, musimy oglądać FNCS tam, gdzie będą się właśnie odbywać, tudzież na Twitchu, tudzież na YouTubie. I żeby to zdobyć, będziemy musieli mieć albo połączonego Twitcha z Fortnite'em, albo YouTube'a z Fortnite'em. Oglądając to, nawet możecie to włączyć sobie w osobnej karcie i puścić sobie to wszystko w tle. Będziecie w stanie zdobywać już to nagrody za darmo. Poprzednio były to trzy przedmioty, było to graffiti, emotka 2D, a także plecak, jednakże tym razem będzie troszeczkę biedy, ale zawsze jest to coś. Otrzymamy grafikę 2D, czyli taką emotkę, a także otrzymamy graffiti na ścianę, co jest naprawdę bardzo fajną rzeczą. Zawsze są to darmowe przedmioty, a więc koniecznie to zróbcie, żeby oczywiście zdobyć takowe przedmioty, to jeżeli będziecie oglądać to wszystko na Twitchu, to musicie sobie zobaczyć, czy na danym live'ie pokazuje się informacja, że oglądając go będziecie w stanie zdobyć cokolwiek za darmo, ponieważ niektóre streamy są oflagowane, że oglądając zdobywacie rzeczy za darmo, a tak naprawdę oni nie mają na przykład partnerstwa od Epic Games i najzwyczajniej w świecie stracicie tylko i wyłącznie czas. Widziałem, że na moim Discordzie niektórzy się pytają, co z najnowszym tematem, jeżeli chodzi o zestaw do ratowania świata. Widziałem, że niektórzy chcieli go kupić i się zapytali, czy w ogóle warto, mając maksymalny poziom fundatora, a więc tutaj drobna uwaga, jeżeli macie maksymalny poziom fundatora w ratowaniu świata, to za nic nie kupujcie najnowszego pakietu, ponieważ dostaniecie go najzwyczajniej w świecie za darmo, a jeżeli zrobiliście już jakiś preorder, tudzież przygotowaliście sobie pieniądze i na przykład wpłaciliście je wszystkie na konto Epic Games, tak żeby dokonać bezpośrednio zakupu, to się nie martwcie. Jeżeli go kupicie, to Epic Games, jeżeli macie oczywiście najwyższy poziom, to zwróci wam całkowitą kwotę w dowolny sposób, także jeżeli zamierzacie go kupić, albo już kupiliście, nie za bardzo się orientuję co i jak, jeżeli o to chodzi, a macie maksymalną wersję ratowania świata, to otrzymacie całkowity zwrot pieniędzy, ponieważ dla maksymalnej wersji ratowania świata, oprócz darmowych 8000 fałdolców, za darmo będzie również ten cały pakiecik. No i to byłoby na tyle. Jutro powracamy z czymś znacznie ciekawszym z racji prawdopodobnej aktualizacji, a więc pamiętajcie o moim kodzie sobie, a teraz zobaczymy, jaka jest odpowiedź na zagadkę przybysza.
Jezu, rakieta mi ucieka. Odpowiedź na pytanie to Boogie Down. Miłego dnia i cześć.